No, siemaneczko, Artur GT z tej strony. Wracamy do żywych. Kopiemy. Jesteśmy na takiej polance tutaj. Ładniej uogolonej, zobaczcie sobie. Jest Krzysztof, siema.
Siema, siema.
I co, startujemy, co?
Tak.
No i gitara. Dobra, co? Widzicie, jak to wygląda. Także do pierwszego dołka. O, tam z oddala Krzysztof. A mi tutaj wpada kuleczka od muszkietu najprawdopodobniej. Takie, o sobie. O, po wielkości można przypuszczać, że muszkietówka. Także i co? Pierwsza znajdka. Kuleczka, proszę bardzo. Dobra, co? Lecimy dalej. Ale fajnie pogoda dopisuje. Jest cieplutko. Naprawdę w końcu się fajna pogoda zrobiła. Bo ta pogoda to jest katastrofa, bynajmniej u nas tutaj na Westfalii. A mi się tymczasem trafia pierwsza monetka. Taki trochę zajaździk. Ale jest monetka. Jedynka Adolfowa. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać tutaj. Ale jest, to wiadomo. Adolfiny niestety wychodzą w takim opłakanym stanie przeważnie. Nie wiem, czy coś widać, czy nie. Ale jest jedynka. Już widziałem to. Także pierwsza monetka dzisiejszego dnia. Się monetka, no. To, co z niej zostało, tak to powiem. Dobra, co? Lecimy dalej. Na razie szału nie ma, zobaczymy. Tak chwilę chodzimy, no ale coś wpaść w końcu musi. Tak mi się bynajmniej wydaje. Fajna miejscówka bynajmniej. Tak, na razie to jest totalna bida. Naprawdę bida totalna. Jedna monetka, jedna kulka, same śmieciochy. Teraz taki lepszy sygnał. Taka się ampułeczka trafiła. Pewnie jakieś tutaj, nie wiem, szczepionki dla zwierząt, dla kogoś, nie wiem, takie ampułeczkach rozrzucają po polach czasami rolnicy. Coś takiego. Dobra, co? Lecimy dalej. Jest naprawdę źle na razie. No zobaczymy. Jeszcze troszkę czasu zostało, także do następnego. Kolejny sygnałek. Proszę bardzo. Kremek Nivea. Takie cuda. Ale kompletny. Proszę bardzo. Nivea kremek.
O, taka znajdeczka. Proszę bardzo. Dobra, co? Śmieciów nakopane. Jedziemy dalej. W poszukiwaniu czegoś fajnego. Ale czasem tak jest. Kopiesz 3 godziny śmieci, a w drodze do auta wchodzi sygnał i wchodzi piękna moneta. Ale takie życie. Dobra, co? Lecimy dalej. No słuchajcie, jakieś takie dziwne rzeczy mi tu zaczynają wyskakiwać. Coś takiego mi tu wyskoczyło. Nie mam przy sobie nawet wody, żeby to obmyć. Ale jest taka zielona patyna na tym. I dosyć ciekawie to wygląda. I nie wiem, co to jest. Nie wiem, muszę to umyć i zobaczyć w domu na spokojnie. Dobra, co? Lecimy dalej. Coś tu się zaczyna dziać tutaj z boczku. Słuchajcie, chyba <laughs> trafiłem fan dnia. Takiej tubki jeszcze nie widziałem. Proszę bardzo. Ho, ale giga tubka, co? Zobaczcie, takie coś mi się tu trafiło. No takie fanty to już są mega. Mega sprawa. Takiej tubki jeszcze nie miałem. No zobaczcie sami. Tak jak moja ręka. Proszę bardzo. Taka kurwa. Łączka piękna. No bieda z nędzą, nie? Tyle złomu jeszcze się nie nakopałem. Dobra, co? Lecimy dalej. Idziemy tutaj obok na inną. Może tam będzie ciekawiej. Dobra. Do następnego. No, zmieniamy miejscówkę.
Idziemy na ryby.
Idziemy na ryby teraz, <laughs> Krzysztof mówi. Nie, zmieniamy tutaj takie inne poletko mamy do przejścia też. Mamy takie dwa, na tym widzieliście. Każdy ziom zbiera złom, nic fajnego nie wyszło. Tam jakaś monetka zajechana, Adolfowa. Kulka muszkietowa. No i gigantyczna tubeczka. A zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Zobaczcie. Tu idziemy pomalutku. No zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Przyjemnie, nie, Krzysztof?
Zielono mi.
Zielono mi. No tutaj chyba nawet lepiej wygląda niż tam. Dobra, lecimy, zobaczymy. Do następnego dołeczka. No, pierwszy sygnałek na tym nowym poletku. Krzysztof przed chwilą 2 euro trafił przy samym wejściu. Także już ma drugą monetkę. Pierwszy miał euro, teraz ma 2 euro. A mi tutaj wpada taka klamereczka malutka. No, coś takiego mi tu wlatuje. Co, proszę bardzo. Taka klamunia maluchna. Dobra, co? Lecimy dalej do następnego. Kolejny taki sygnałek. Taka łuseczka wleciała. RWS. Co tutaj jest napisane? RWS Hornet, Hornet 22.
Jak ktoś się zna, to będzie wiedział. Ja, taka łuseczka. Dobra, co, lecimy dalej. No, dzisiaj dzień. Każdy <laughs> zbiera złom. <laughs> Niestety na kolana nie rzuca dzisiejszy dzionek. Trudno.
Przynajmniej posprzątali.
Posprzątaliśmy ładnie. Nie?
Pewnie.
No. Pokaż to. Co ty tam trafiłeś? O, ho, ho, ho. Trzy euraczki. O. Nie ma, no jest tragedia, nie? No dzisiaj naprawdę jest tragedia. Tak to tu fajnie wygląda, wszystko pięknie. Na mapach też to starych ładnie wygląda. Ale niestety żeśmy to zweryfikowali.
Tu nic.
Bieda, nędza i złom. Ale byliśmy i przynajmniej wiemy, że następnym razem już tu nie będziemy wracać. Bo nie ma po co.
No jakoś dzień fajnie zleciał.
Tak? No. Dobra, to co? Trzymajcie się i do następnego. Na razie.